Prosty interfejs aplikacji Outlook ułatwia pracę oraz pozwala na jej wykonywanie w sposób efektywny. Nawigacja w programie jest czytelna, zestaw funkcji znajduje się na wstążce, a po lewej stronie mamy dostęp do folderów, gdzie możemy tworzyć nowe, ustawiać je względem siebie oraz dodawać do ulubionych. Druga kolumna to lista wiadomości e-mail, w której mamy podgląd, kto jest adresatem, jaki jest temat wiadomości oraz jej początek. Maile z klipsem posiadają załącznik. Symbol koperty ze strzałką w prawo oznacza, że dana wiadomość została przeze mnie przesłana dalej, a ze strzałką w lewo, że odpowiedziałem na danego maila. Klikając w daną wiadomość, jej treść pojawi się po prawej stronie. W zakładce Widok możesz zmieniać sposób, w jaki wyświetlają się wiadomości. Klikając w polecenie Okienko folderów możesz ustawić sposób wyświetlania folderów na normalny, zminimalizowany lub całkiem je wyłączyć. Okienko odczytu można ustawić do prawej, w dół lub je wyłączyć. Gdy jest wyłączone, jedynym sposobem na odczytanie maili jest podwójne kliknięcie w daną wiadomość. Pasek zadań do wykonania jest domyślnie wyłączony. Zaznaczenie poszczególnych opcji spowoduje pojawienie się dodatkowego paska, na którym będą one wyświetlane. Aby ułatwić sobie czytanie wiadomości, możesz powiększyć je lub zmniejszyć poprzez klikanie znaków plusa i minusa, które znajdują się w prawym dolnym rogu. Cechą bezpieczeństwa aplikacji Outlook jest to, że nie pobiera ona grafiki z wiadomości e-mail, co może objawiać się tym, że niektóre wyglądają na uszkodzone. Outlook informuje o tym, że zablokował pobieranie obrazów. Jeżeli jednak ufasz nadawcy, wystarczy kliknąć prawym klawiszem myszy na tą informację i wybrać opcję Pobierz obrazy. Aby były one automatycznie pobierane od tego nadawcy, wystarczy, że wybierzesz opcję Dodaj nadawcę do listy bezpiecznych nadawców. Gdy pobierzesz obrazy, wiadomość będzie już prawidłowo wyświetlana.